E, witajcie. Dziś znowu będzie o ruchu. Niespodzianka. Chyba ostatni film zacząłem podobnymi słowami. Natomiast dzisiaj to ważne, bo chciałem wam poopowiadać trochę o ruchu w kontekście moich warsztatów pracy z ciałem, które prowadzę, yy, które no, gdzieś tam to bardzo istotne, szczególnie teraz, bo przygotowuję się do realizacji, współrealizacji takich dużych, dwóch fajnych projektów warsztatowych. No i czas taki szczególny, no bo gdzieś tam przygotowujemy się do tego w tych dwóch zespołach, więc to, to bardzo ważne, żebym trochę czuję, żebym wam trochę poopowiadał o tym, co ja wnoszę na takich warsztatach z mojej praktyki ruchowej, jak pracuję. Prowadzę też, właśnie też rozpocząłem niedawno projekt Gimnastyka Wojownika, który no właśnie psychofizycznie prowadzę, czyli w mojej kwaterze głównej, w moim miejscu, które tworzę i które polega po prostu na tym, że jest to praca z ciałem, spotkania ruchowe celowane specjalnie dla mężczyzn. Znacie mnie też z warsztatów pracy z ciałem, które przez kilka lat prowadziłem na treningach interpersonalnych w ramach mojej współpracy z Meritum, gdzie no ci, co byli, to mogli właśnie doświadczać tego, jak pracuję, co robię. Możecie też, być może część z was była lub się wybiera na moje normalne treningi, które też realizuję psychofizycznie i być może gdzieś tam w ogóle myślicie o tym, żeby gdzieś tam w przyszłości na jakiś mój warsztat trafić. Trochę ich jest. Natomiast no, teraz taki czas, że szczególnie do tych dwóch dużych warsztatów się przygotowuję. No więc no, chciałem wam trochę o tej mojej praktyce, o tym, co robię, poopowiadać. To takie przewrotne dla mnie i paradoksalne, bo mam duże poczucie, że to trochę jak z piciem wody. Sięgnę, chyba mi po prostu psychika podpowiedziała, że potrzebuję, że nie o wszystkim da się opowiedzieć bardzo, bardzo dokładnie. Trochę jak właśnie z napiciem się samej wody, no bo wielkim filozofem nie będę, powtarzając i parafrazując już po niejednym autorytecie, że smak wody strasznie trudno, strasznie trudno, trudno opisać, scharakteryzować, chyba że jest to muszynianka, lokowanie produktu. Natomiast i I gdzieś mam duże, duże poczucie, że najwięcej yy, o pracy z ciałem akurat w formie, którą no ja proponuję, do której was zapraszam, najwięcej o niej jesteście w stanie się dowiedzieć, no już jej doświadczając. Natomiast no, zdaję sobie sprawę, że mm, na pytanie, co tam się dzieje, co tam robisz, jak to wygląda, yy, gdybym odpowiadał, gdyby odpowiadać ludziom, przyjdźcie, zobaczycie, doznacie, no to będą osoby, które z samej czystej ciekawości, zainteresowania przyjdą, a będą takie, które powiedzą, no nie wiem, co tam się dzieje, nie wiem, co ty tam robisz, to ja nie chcę, nie chcę kupować kota w worku. No i jakby oba podejścia znam, rozumiem i szanuję. I no dzisiaj tak częściowo właśnie do, do tych osób z tej drugiej grupy, które mogą nie wiedzieć, czego się tam spodziewać na tych spotkaniach ze mną w ruchu, w kontakcie z ciałem, w kontakcie ze sobą poprzez ruch, e, które mogą nie wiedzieć, co to jest, mogą mieć jakieś swoje pomysły, wyobrażenia, które to wyobrażenia czasami mogą być no, dobre, pozytywne, a czasem przez pewną tajemniczość, która się może gdzieś tam zadziewać, mogą być no, raczej zniechęcające, odstraszające. I stąd dzisiejszy film, bo chciałem wam dzisiaj trochę po tym długim już czterominutowym wstępie o tym, co robię, poopowiadać. Nie jest trudno wygooglać, zobaczyć w internecie, że oprócz tego, że jestem psychologiem i psychoterapeutą, zajmuję się sztukami walki. To jest duża, duża część mojego życia. No, dłużej trenuję sztuki walki niż jestem psychologiem, psychoterapeutą. O tym był jeden film, e, gdzieś tam, gdzieś tam wisi na naszym kanale, więc tam jak będziecie ciekawi, zainteresowani, no to o tej mojej drodze w sztukach walki możecie tam też posłuchać, e, czegoś więcej się dowiedzieć. Natomiast no co istotne, no, ten trening sztuk walki jest w moim życiu no długo. E, I tak przewrotnie zacząłem, że dłużej, dłużej to robię, dłużej się tym zajmuję, niż jestem psychologiem i psychoterapeutą, ale o wiele krócej i gdzieś tam na przestrzeni tych dwudziestu, dwudziestu czterech już prawie lat, dwudziestu trzech, no yy, krótszym okresem czasu jest czas, kiedy jestem instruktorem, kiedy jestem trenerem, no bo to taka naturalna kolej rzeczy, że no musisz się czegoś nauczyć, musisz poćwiczyć, popracować, zanim będziesz czego uczyć innych. I tu już ta proporcja się zmienia, bo gdzieś tam swoje treningi zacząłem prowadzić no, dużo później, niż zacząłem już pracować zawodowo po skończeniu studiów jako psycholog i gdzieś tam y, to się zadziewało równolegle z moim, z moim rozwojem zawodowym właśnie psychologicznym i też psychoterapeutycznym, więc no, mimo tego mrugnięcia okiem, że robię to dłużej y, niż, moja, niż, by, niż jestem w mojej branży zawodowej, no to robię to dłużej na zasadzie doświadczenia, ale praktyki i uczenia innych już ta proporcja się zmienia, już jest to krótszy czas. No i do rzeczy. No skoro już wiecie, yy, że tego jest bardzo dużo w moim życiu, no to jakby za tym potrzebuję opowiedzieć, że no duża, duża część tego, do czego zapraszam was na moich warsztatach, gdzie właśnie wprowadzam pracę z ciałem, gdzie jest ruch, gdzie jest kontakt ze sobą poprzez ciało, to bardzo duża, duża część, jeśli nie przewaga, ćwiczeń, doświadczeń, pewnych struktur, czasami zabaw, chociaż w takim dużym cudzysłowie, bo to nigdy nie jest y, zabawa dla samej zabawy, ale o tym później. E, Duża część tych rzeczy, y, które, które robię z ludźmi właśnie podczas warsztatów pracy z ciałem różnych, to rzeczy, które znam właśnie z tej mojej praktyki sztuk walki. Duża, duża część ćwiczeń, doświadczeń to rzeczy, które robię, stosuję w treningu właśnie tamtym. Wiąże się to z tym, że zajmuję się, jeśli chodzi właśnie o sztuki walki, zajmuję się przede wszystkim systemem, czyli taką formą treningu lub taką sztuką walki, możemy mówić i tak, i tak, e, która bardzo, bardzo duży nacisk kładzie na świadomość siebie, poznawanie siebie i to poznawanie siebie zarówno od strony tego, jakby się wydawało, tak można by powiedzieć potocznie, od strony tego, jak pracuje moje ciało, jaki jest ruch, czyli my mówimy o rozumieniu biomechaniki ciała, ale też od strony, od strony emocjonalnej, psychologicznej. Bo akurat wybrałem sobie taką formę treningu, gdzie właśnie bardzo, bardzo duży nacisk kładziemy na to, co się dzieje w głowie, w emocjach. To ma duży związek z tym, że no, praktyka tej sztuki walki uczy tego, żeby w sytuacji samoobrony, walki mieć dostęp do wszystkich swoich zasobów, właśnie tych emocjonalnych, psychologicznych, też fizycznych, żeby to grało razem. W związku z tym, no, w tej mojej pracy, w tej mojej praktyce jest bardzo dużo ćwiczeń, które służą właśnie do, do tego, żeby oczywiście poprawić sprawność psychofizyczną na różnych polach, ale na pierwszym planie poprawić tą sprawność nie tylko fizycznie, tak jak, jak ćwiczymy jakiś mięsień, albo jak ćwiczymy serducho, układ krążeniowo-oddechowy, no na przykład biegając, skacząc na skakance, to w dużym stopniu my tego jak najbardziej używamy, ale w dużym, dużym stopniu yy, staramy się to robić bardzo, bardzo świadomie, żeby właśnie przez tą świadomość yy, tego, co się dzieje w ruchu, w danej pracy, no, budować tą naszą siłę szeroko rozumianą, w ramach tego też umiejętność walki, sprawność, ale też przez taką świadomość tego, co się w nas dzieje. Czasami to będzie większa uważność na to, że muszę się inaczej ruszać, gdy mam na przykład jakąś kontuzję, czy gdy jestem niewyspany, że wiem, że wtedy muszę się poruszać bardziej ekonomicznie. I y, ta forma treningu, ta forma sztuki walki uczy właśnie tego, żeby bardzo sobie tych rzeczy pilnować. E, wiedzieć yy, i wiedzieć no, na przykład, kiedy jest mi jaka forma ruchu, e, czy bieg, czy jakaś praca siłowa, czy podnoszenie kogoś z ziemi, no, jest dla mnie łatwa, trudna, znać tą swoją siłę, wiedzieć, jak się zabierać do takich ciężarów. I właśnie na tym, na tym bardzo mocno się ten mój trening y, gdzieś tam osadza. E, I tak myślę, że to ważne, że powiedziałem o tym podnoszeniu kogoś z ziemi, dlatego że to jest taki rodzaj treningu, który no, na szczęście, ja też za to, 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 co, to czym się zajmuję, czyli właśnie trening systemy, e, czyli wschodnioeuropejskiej sztuki walki i formy treningu sztuki walki, bardzo cenię, bo no, tak zobaczcie sobie to od strony logicznej. E, jeżeli żyjemy jak w normalnych czasach, w normalnych realiach, takie jakie mamy w Polsce, no to oczywiście może się nam zdarzyć, zdarzać, że naszych umiejętności nabywanych podczas treningu sztuk walki użyjemy lub będziemy używać w jakichś sytuacjach zagrożenia, jakiejś agresji, czyjejś spotkania jakiegoś przeciwnika, bandyty, kogokolwiek. To się niestety, niestety zdarza, chociaż tego nikomu nie życzę. Natomiast dużo, dużo wyższe prawdopodobieństwo jest, że swojej sprawności, siły będziesz musiał, mógł lub musiała, mogła, yy, łamane jedno przez drugie, użyć w takich sytuacjach życiowych, jak na przykład, no nie wiem, trafiłaś, trafiłeś na kogoś, kto się przewrócił na ulicy, zasłabł, coś się dzieje i wtedy, yy, no dobrze, gdy ta nasza sprawność, siła, taka no moc wewnętrzna jest sprawna, jest, jest pożyteczna, gdy jesteś w stanie no na przykład dobrze taką osobę podnieść, wiedzieć co zrobić, żeby jej nie zrobić krzywdy, nie stracić zimnej krwi i, i e, działać na tyle świadomie, żeby poszukać szybko pomocy. To jest gdzieś tam dla mnie taka najwyższa wartość tego treningu. Szczęśliwie takich sytuacji w życiu napotkamy o wiele więcej i rzecz jest w tym, żeby do takich sytuacji mieć właśnie gotowość. Bardzo lubię hasło, to jest z metody MovNat, czyli ruchu, ruchu naturalnego. E, oni mówią, być silnym, by być użytecznym. To jest taki rodzaj też takiej no, odpowiedzialności, że jeżeli rozwijam moją sprawność, to mam mieć gotowość, żeby umieć pomóc innym, umieć ją użyć w dobrym celu. No, to też robi coś fajnego pod względem energii tego, czym się zajmujesz, żeby mieć świadomość, że to ma być pożyteczne, prawda? I trochę odpłynąłem od tematu, natomiast, bo miało być przede wszystkim o mojej pracy z ciałem i yy, to, co ważne, yy, jeżeli byliście na jakichś moich warsztatach yy, lub gdzieś tam na nich obecnie jesteście w jakimś cyklu lub się wybieracie, mogłoby się wydarzyć, że gdybym nie mówił o tym, że zajmuję się sztukami walki, gdybym jakoś tak zrobił, że żebym ukrył to przed światem, nie dałoby się tego wygooglać czy znaleźć na Facebooku, a mocno się da, to jest wysokie prawdopodobieństwo, że wykonując sporą część, właściwie chyba wszystkie ćwiczenia, struktury, doświadczenia, do których zapraszam właśnie podczas moich warsztatów pracy z ciałem, jest wysokie prawdopodobieństwo, że nie zorientowalibyście się, że są to ćwiczenia z zakresu y, treningu sztuk walki. Y, Mówię o tym dlatego, że no, jestem tym transparentny i wymaga tego ode mnie no, uczciwość no, zawodowa, ale jest tak, że większość tych ćwiczeń, y, jeżeli gdzieś tam się nie, nie wgłębić w nie, nie spożytkować ich no właśnie dalej w tej wersji takiej no, ćwiczeniowo-bojowej, ona jest zupełnie neutralna. Neutralna w znaczeniu takim, że nie niesie za sobą, nie niesie w sobie no właśnie tego mm, komponentu bojowego i y, jestem z tego zadowolony. Używam tego celowo, ponieważ no, warsztaty rozwoju osobistego, praca z ciałem taka, gdzie zajmujemy się rozwojem osobistym, no to nie jest trening sztuk walki, to nie jest trening y, no, bojowy, to nie jest trening samoobrony. Y, ja stoję po tej stronie, gdzie no, y, jeśli chodzi o właśnie o trening, y, o rozwój osobisty, y, że nie jestem zwolennikiem łączenia stricte i tak wprost y, spożytkowywania e, sztuk walki jako narzędzia rozwoju osobistego, głównego narzędzia, mimo że może to brzmieć trochę jakbym był hipokrytą, bo przecież no, to stanowi tak dużą część mojego życia i gdzieś tam y, mocno, mocno wierzę, że jest to bardzo rozwijające wewnętrznie, osobowościowo, psychologicznie. Natomiast nie uważam tego jako coś, co mogłoby być takim no, głównym narzędziem no, rozwoju dla ludzi. Yy, myślę, że to dobre i zdrowe, też jestem z tego zadowolony, że nie uważam, że trening sztuk walki jest czymś, co może każdego człowieka uzdrowić, uszczęśliwić, być jego jedyną receptą na szczęście. Natomiast, bo kurczę, patrzę na zegar, ale się rozgadałem. Myślę, że będzie jeszcze nie jeden film na ten temat. Natomiast to bardzo, bardzo ważne, o tym wam chciałem dzisiaj opowiedzieć, a w zasadzie powiedzieć, bo niedługo już będę kończył ten film, że każda z tych rzeczy, do których was zapraszam na moich warsztatach, yy, tam na warsztatach spożytkowujemy ją zwykle jako narzędzie poznawania siebie. Na przykład, gdy robię trening koordynacji, to ci, co u mnie byli, już mają w głowie cholerne ósemki Michała. <laughs> Ja to zwykle dopowiadam, gdy już je robimy. Ósemki są takim, taką grupą ćwiczeń koordynacyjnych, rozwijających sprawność ręka-oko, ręka-noga, ale też fajnie łatających całe ciało, żeby ono razem pracowało, wykonywało różne rzeczy. To te ćwiczenia na przykład mają ogromny potencjał właśnie w rozwoju koordynacji psychoruchowej. W krajach Europy Wschodniej są stosowane na przykład w rehabilitacji neuropsychologicznej, a wywodzą się z bojowej tradycji kozaków, gdzie no, ósemki no, są częścią treningu takiego taneczno-bojowego, z bronią, z szablą, ale również bez. I y, uważam je za świetne narzędzie właśnie rozwoju, właśnie koordynacji psychoruchowej, ale też takiego, y, kto robił, to tam też jak kto nie robił, to na jakimś filmie zobaczy, może odczuć, jak bardzo te ćwiczenia, ta grupa ćwiczeń odświeża umysł, odświeża ciało, bo zderzasz się z tym, że nagle to jest trudne do zrobienia, dziwne, że trzeba skoordynować ruch ręki z nogą, yy, gdzie no nie ma na to jednej recepty, bo trener, instruktor, psycholog Michał nie mówi skręć się w biodrze, idź za tą ręką, podnieś ją dokładnie, tylko trener Michał mówi zrób ósemkę ręką i niech całe ciało za tym pójdzie. Porąbany, nie? Zamiast powiedzieć dokładnie, jak to, jak to trzeba zrobić. Natomiast w tym jest właśnie całe clue tego ćwiczenia, żebyś w tym ćwiczeniu odkrył, odkryła, no, jak ciało pracuje, jak ono sobie samo rozwiązuje różne tam zagadki i yy, Robota w tym ćwiczeniu, robota w tym ćwiczeniu polega właśnie na tym, żeby w tym ruchu siebie poznać. Oczywiście rozwiniesz y, koordynację robiąc ósemki, y, zgrasz rękę z nogą, ale przede wszystkim bardziej poznasz siebie. Być może doświadczysz tego, jak ci jest, gdy jest trudno, gdy to nie wychodzi. Być może będziesz się śmiał, śmiała z siebie, że nagle robisz śmieszne ruchy. Być może poczujesz radość, satysfakcję. I to jest dobre, to zabierzesz. Natomiast, bo chciałem wam o tych ósemkach powiedzieć, no, żeby na ich przykładzie powiedzieć o dwoistości tego mojego treningu, mojej praktyki i też temu, czym się zajmuję, czyli właśnie treningowi systemy. Ósemki my potem w naszym treningu bojowym spożytkowujemy jako bazę ruchową już do elementów stricte bojowych, bo ręka, która pracuje w taki sposób, ona potem będzie służyła do tego, żeby się na przykład tutaj obronić, zadać jakieś uderzenie i, i wtedy to już jest element bojowy. Natomiast na treningu podczas doświadczenia pracy z ciałem tego już nie będzie, bo nie taki jest cel. Mam poczucie, że się rozgaduję, a tematy następne mi przychodzą do głowy. Będę kontynuował ten cykl. Na pewno jeszcze więcej ode mnie usłyszycie na temat mojego treningu i tego, jak spotykają się w mojej pracy, podczas moich warsztatów pracy z ciałem, jak spotyka się to, co zabrałem z mojej praktyki treningu sztuk walki, jak to się spotyka z rozwojem, z psychologią. Na tym skończymy. Do zobaczenia w następnych filmach.